W Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji od ponad trzydziestu lat wspieramy uczenie się, od juniora do seniora. Jesteśmy Narodową Agencją Programu Erasmus Plus i Europejskiego Korpusu Solidarności. Dodatkowo zarządzamy ponad dwudziestoma międzynarodowymi inicjatywami edukacyjnymi. Dzięki F R S E możesz uczyć się, pracować i zdobywać doświadczenie w całej Europie, niezależnie od tego, kim jesteś. A dzięki projektom online możesz rozwijać umiejętności i poszerzać wiedzę bez konieczności wyjazdu. Dzięki tym wszystkim programom jako Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji promujemy innowacyjność i wymianę idei, otwierając drzwi do nowych możliwości. Każdego roku w ramach naborów przyznajemy ponad miliard złotych, wspierając edukację, talenty i gospodarkę. Dołącz do grona półtora miliona osób, które przez ponad trzy dekady skorzystały z tych inicjatyw. Rocznie organizujemy setki krajowych i międzynarodowych wydarzeń, podczas których można się wzajemnie inspirować, dzielić doświadczeniem i zdobywać wiedzę o naszych inicjatywach. Wspieramy rozwój praktycznych kompetencji młodych profesjonalistów, tworząc przestrzeń, w której edukacja zawodowa spotyka się z pasją, nowoczesną technologią i międzynarodową rywalizacją. Dołącz do tysięcy osób, które już skorzystały z możliwości, jakie oferują nasze programy. Niezależnie od wieku, miejsca zamieszkania czy doświadczenia. Zainspiruj się i działaj!